Dialog, tak.
I reszta rodziny.
Kto docenia to, że zostało to ręcznie zrobione, nie? No właśnie.
Ale to było dawno temu, wiesz?
Pracuję i robię torebki.
Bo tak, byłeś w Iranie teraz. To było też trochę dla promocji filmu.
Tak, no to... Mm, mm. Tak to miało być.
I jak to wyda- dobrze to wyszło? Ostatecznie jesteś zadowolony?
Z wycieczki tak, z promocji nie za bardzo, bo musiałem je...
Ja wiem, wiem. Widziałem zdjęcia. Bestseller na, na te snaki, na te różne rzeczy, to, które mi, którą mi prezentowałeś, jakbyś o niej opowiedział.
Mhm.
Bo mi się ona wydaje być fajnym takim produktem uniwersalnym dla wielu rowerzystów, nie tylko takich bikepackerów.
Chodzi o to, żeby nie kopiować rozwiązań, które już istnieją, żeby pójść o krok dalej i wymyślić coś, co wydają. Może nie, koła nie wymyślimy, to jest zrozumiałe, ale zawsze staramy się włożyć coś swojego, coś, co wiąże się z naszymi doświadczeniami, jak że jesteśmy rowerzystami. Mamy ich trochę, bo jeździmy na tych rowerach.
Jasne.
No i tutaj chodziło o to, żeby nie stosować takiego specyficznego jednego stoperka, który używa cała branża. I tam się nie da otworzyć tej torby. Tak w stu procentach. Więc posiedzieliśmy, pogłówkowaliśmy, no i zrobiliśmy pełne otwarcie. Jedną mamy mniejszą z takich, z takich yy, miększych materiałów, a te bawełniane, bo robimy głównie z bawełny impregnowanej z takim militarnym e, atestem. No one są trochę cięższe i większe, ale są też sztywniejsze i niezniszczalne. Znaczy, moja przetrwała spotkanie z niedźwiedziem.
Ale że co, chciał ci zeżreć snaka?
Trochę się... Tak, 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 no, no, no.
Czy zeżreć torbę, czy rower?
Z... Kurczę, no, nie wiem.
Co?
Zapomniałem, zapomniałem o tym, że to mam. Wyniosłem całe żarcie, wyniosłem poza obóz, bo wiedziałem, że tam niedźwiedzie są.
No.
No i o jedenastej przyszły na, na przekąskę.
Do roweru, do którego była przyczepiona ta torba.
Tak, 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 tak. No.
I co, i on sobie otworzył tym, tą pętelką?
On sobie nie, on nie, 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 nie skorzystał z tego.
Czy jakoś Nie?
On to rozdarł.
Słyszał o tym otwarciu.
A, czyli nie, to nie jest dla niedźwiedzi.
Ale nie, nie rozdał tego jako tak strasznie, nie wiesz, jak tak słyszę, rower się przewraca, otwieram, patrzę, a to takie małe oczy na mnie patrzą. No ale kurczę, no ma tą głowę niską, myślisz tak, pies? Nie wydaje ci się, że, żeby to był pies. Chodzisz, patrzysz, a to taki obrys jest, jest trochę większy. Nagle podniósł głowę, no i w tym momencie gdzie jest gaz? <laughs> Żonglerka. No, także on mi trochę to, ale gdyby to był jakiś inny materiał, to by to poszło w drzazgi, a ta bawełna jest naprawdę wyjątkowo twarda.
Czyli możesz powiedzieć, że nawet niedźwiedź nie dał sobie z tym rady?
No trochę.
Nie, zostawił całuska.
<laughs> No, trochę to poślinił, trochę to naderwał i, i w końcu poszedł.
Pazurkiem podrapał.
Podobno ruski niedźwiedź wziąłby siadł na rower i by ci uciekł.
Pewnie tak.